Czas leczy rany. To jedno z tych kłamstw, które ludzie powtarzają, żeby nie musieć słuchać twojego bólu. Moja starsza siostra Lena zniknęła. Pewnego wieczoru wyszła po bułki do sklepu i nigdy nie wróciła. Policja przez tydzień udawała, że szuka, ale szybko zaczęli sugerować, że pewnie uciekła z jakimś chłopakiem. Nastolatki to robią, mówili, jakby to tłumaczyło wszystko. Mama płakała w kuchni, tata pił, a ja przeglądałem jej rzeczy, szukając czegokolwiek, co mogłoby dać odpowiedź. W końcu znalazłem coś, czego policja nawet nie sprawdziła. Jej pamiętnik. Lena pisała o chłopaku, którego poznała w parku. Starszy, ale rozumie mnie jak nikt. Pisała, że boi się go, ale też nie potrafi przestać go widywać. W końcu łobuz kocha najbardziej. Mówi, że jeśli komukolwiek o nim powiem, zrobi mi i rodzinie krzywdę. Zabrałem ten zeszyt na komisariat. Funkcjonariusz przejrzał go i wzruszył ramionami. Dziewczyny w jej wieku dramatyzują. Pewnie ma kryzys tożsamości. Kiedy nalegałem, żeby sprawdzili, czy ten facet istnieje, usłyszałem, sprawa już dawno została zamknięta, więc sam zacząłem szukać. Przez trzy lata sprawdzałem każdy ślad. Fora internetowe, profile podejrzanych typów w okolicy, nawet zeznania innych zaginionych dziewczyn. W końcu trafiłem na wątek na darknecie. Ktoś chwalił się, że zbiera nastolatki, które nikt nie będzie szukał. Podał szczegóły, miejsca, daty, opisy. Jedna z ofiar pasowała do Leny. Zebrałem wszystko, co miałam i poszedłem z tym do prokuratury. Tym razem ktoś jednak mnie wysłuchał. Tydzień później znaleźli go. czterdziestoletniego mechanika z garażem pełnym zdjęć i nagrań. Przyznał się do siedmiu porwań. Leny wśród nich nie było, ale w jego notatkach widniało jej imię i data zniknięcia. Nigdy nie odnaleźliśmy jej ciała. System zawiódł ją dwa razy. Najpierw gdy żyła, a potem gdy już nie mogła krzyczeć. Dziś pracuję w fundacji, która pomaga rodzinom zaginionych. Każdego dnia walczę z tym samym błędnym kołem. Nie ma dowodów na przestępstwo. To pewnie ucieczka. Sprawa została zamknięta.